Czułeś, że w pewnych momentach twój umysł przypomina burzę, pełną myśli, które podważają twoją pewność siebie i zwiększają poczucie niepewności? To tak, jakby każda decyzja była otoczona chmurami wątpliwości, a każda reakcja to eksplozja emocji, nad którymi nie możesz zapanować. Prawda jest taka, że to uczucie niestabilności nie musi być trwałe. Istnieje sposób na zachowanie spokoju, kontroli nad emocjami i skupienia, nawet w obliczu najbardziej nieoczekiwanych wyzwań. Uspokajanie umysłu to nie przywilej nielicznych, ale umiejętność, którą każdy może rozwinąć. Wyobraź sobie, że potrafisz świadomie wybierać reakcje, zamiast ulegać impulsom, stawiać czoła stresowi bez poczucia paraliżu, przekształcać gniew w produktywną energię, a przede wszystkim żyć z celem, wdzięcznością i samoświadomością. W tym poradniku dowiesz się, jak pokonać kompleksy, wzmocnić odporność psychiczną i osiągnąć niezachwianą pewność siebie, stosując proste, ale skuteczne zasady inspirowane filozofią stoicką i współczesnymi praktykami rozwoju osobistego. Pielęgnuj wewnętrzny spokój. Spokój to nie coś, co po prostu wydaje się tajemniczym darem, to wynik treningu, dyscypliny i samopoznania. Pomyśl o nim jako mięśniu, który trzeba ćwiczyć. Kiedy odsuwasz się od stresującej sytuacji i tworzysz przestrzeń do obserwacji, zanim zaczniesz działać, dzieje się coś dziwnego. Odkrywasz, że masz większą kontrolę, niż sobie wyobrażałeś. Ta umiejętność cofnięcia się o krok, głębokiego oddechu i jasnego spojrzenia odróżnia tych, którzy żyją na łasce swoich emocji, od tych, którzy reagują mądrze. To jak nauka słuchania muzyki pośród miejskiego zgiełku. Dźwięk był zawsze obecny, wystarczyło tylko skupić uwagę. Ćwiczenie równowagi umysłu nie oznacza ignorowania problemów ani udawania, że nic cię nie dotyka. Wręcz przeciwnie, chodzi o zaakceptowanie, że życie zawsze będzie miało swoje wzloty i upadki, ale możesz wybrać, by nie dać się im ponieść. Prosty przykład. Gdy ktoś prowokuje cię w ruchu ulicznym, natychmiastową reakcją będzie odwet, trąbienie lub przekleństwo. Ale spokój oferuje mądrzejsze wyjście, pójście naprzód bez noszenia w sobie jadu gniewu. Z praktyką ten stan spokoju staje się naturalny. Wtedy zaczynasz dostrzegać różnicę między zwykłą reakcją a autentyczną odpowiedzią, budując odporność i jasność w każdej decyzji. Opanowanie kontroli emocjonalnej. Emocje nie biorą się z niczego, są bezpośrednią konsekwencją historii, które sobie opowiadamy. Jeśli uważasz, że ktoś cię nie szanuje, pojawia się gniew. Jeśli myślisz, że poniesiesz porażkę, narasta niepewność. Ale sekret tkwi właśnie w uświadomieniu sobie, że ten ar można zmienić. Kontrola emocjonalna nie polega na tłumieniu uczuć, ale na zrozumieniu, skąd się biorą.
Identyfikując czynniki wyzwalające, możesz tworzyć przestrzeń między tym, co się dzieje, a tym, jak zdecydujesz się działać. Ta przestrzeń jest kluczowa dla utrzymania koncentracji i świadomego reagowania. Proste praktyki pomagają w tym procesie. Na przykład świadome oddychanie jest jak przycisk resetu, który zwalnia umysł i porządkuje myśli. Innym skutecznym narzędziem jest codzienna refleksja. Przed snem przeanalizuj swoje reakcje w ciągu dnia, zidentyfikuj momenty impulsu i zastanów się, jak mógłbyś zareagować inaczej. To wzmacnia samoświadomość i toruje drogę do większego spokoju. To jak trening wewnętrznego atlety, który uczy się, krok po kroku, nie dać się zdominować chaosowi. A z każdym zwycięstwem nad sobą zbliża się do celu, jakim jest życie w równowadze i wdzięczności. Naucz się odpowiadać, a nie reagować. Istnieje fundamentalna różnica między reakcją a odpowiedzią. Reakcja jest automatyczna, szybka, prawie zawsze nacechowana emocjami, jak wtedy, gdy bez namysłu kofamy ostre słowo, a potem żałujemy. Reakcja natomiast wynika z kontroli emocjonalnej i skupienia na wartościach. To tak, jakbyś miał chwilę mądrości, by dokonać wyboru, czy naprawdę chcę tak postępować, czy to przybliża mnie do mojego celu, czy oddala. Ta przestrzeń między bodźcem a działaniem to terytorium wolności i to właśnie tam rozkwita prawdziwy spokój. Praktykowanie tego wyboru może zacząć się od czegoś prostego, zatrzymania się. Weź głęboki oddech, policz do trzech i żądaj sobie pytanie, co chcesz osiągnąć w dłuższej perspektywie. Wyobraź sobie, że ktoś niesłusznie krytykuje twoją pracę. Reakcją byłaby agresywna obrona, ale równie dobrze mogłoby być spokojne pytanie. Co konkretnie chciałbyś, chciałabyś zobaczyć inaczej? Reagując zamiast reagować, przekształcasz niepewność w jasność umysłu i wzmacniasz odporność psychiczną. Stopniowo przestaje to być tylko ćwiczeniem, a staje się sposobem na życie, sposobem na przekształcanie wyzwań w możliwości rozwoju. Stawianie czoła gniewowi i jego przekształcanie. Konfrontacja z gniewem i jego transformacja. Gniew jest często postrzegany jako niebezpieczny wróg, ale w rzeczywistości jest jedynie posłańcem. W wielu przypadkach jego źródłem jest strach lub poczucie niesprawiedliwości. Źle zrozumiana energia staje się destrukcyjna, ale obserwowana spokojnie i samoświadomością może zostać przekierowana w coś produktywnego. To jak z ogniem, niekontrolowany pochłania wszystko, ukierunkowane ogrzewa, oświetla, a nawet napędza silniki. Rozpoznanie tego, co rozpala ten płomień w tobie, to pierwszy krok do opanowania go, a nie do bycia przez niego opanowanym. Praktycznym ćwiczeniem jest przekształcenie energii gniewu w konstruktywne działanie. Zamiast krzyczeć na kogoś, skieruj tę siłę na jasne i zdecydowane rozwiązanie problemu. Wyobraź sobie spotkanie, na którym czujesz się ignorowany.
Zamiast wybuchać złością, wykorzystaj intensywność emocji, aby wyrazić swoje stanowisko z przekonaniem, ale jednocześnie z szacunkiem. To nie tylko wzmacnia twoją odporność psychiczną, ale także inspiruje zaufanie do otoczenia. Zrozumienie gniewu sprawia, że przestaje on być zagrożeniem, a staje się paliwem do ustalania zdrowych granic i dążenia do celu. Siła spokoju w związkach. Zachowanie spokoju to dar nie tylko dla ciebie, ale także dla otoczenia. W relacjach zarówno osobistych, jak i zawodowych spokój działa jak tarcza, która łagodzi konflikty. Kiedy ktoś zachowuje spokój, nawet w obliczu prowokacji, daje poczucie bezpieczeństwa i tworzy przestrzeń, w której może rozkwitnąć empatia. To tak, jakby bez słów mówił, damy radę razem, bez wojny. Taka postawa budzi zaufanie i zapobiega przekształcaniu się drobnych niepewności w poważne bariery. Praktyczny przykład. Podczas kłótni pary łatwo wpaść w pułapkę reaktywności, rzucając ostre słowa, które później ciążą niczym kamienie. Ale jeśli zdecydujesz się wziąć głęboki oddech, uważnie słuchać i spokojnie zareagować, rozmowa przybierze inny obrót. To samo dzieje się w środowisku pracy. Lider, który zachowuje kontrolę nad emocjami w napiętych sytuacjach, zyskuje szacunek i lojalność. Spokój to forma cichego przywództwa, które nie narzuca się siłą, ale równowagą. Staje się światłem, które wskazuje drogę innym, pokazując, że można stawić czoła turbulencjom ze skupieniem, determinacją i wdzięcznością. Porzucenie przeszłości i przyszłości. Wiele z naszego braku spokoju wynika z nawyku życia w pułapce dwóch miejsc, których już nie ma, przeszłości i przyszłości. Przeszłość ze swoimi błędami i żalem domaga się od nas wyjaśnień, przyszłość ze swoją niepewnością, to niepewność i lęk. Ale jedyną prawdziwą przestrzenią jest teraźniejszość. Kiedy nauczysz się odrywać od tych skrajności, odkryjesz, że życie tu i teraz, skupione i pełne wdzięczności, ma ogromną moc. To jak przechodzenie przez most. Jeśli za dużo patrzysz wstecz lub przeraża cię odległość przed tobą, w końcu się potkniesz. Sekret tkwi w stawianiu jednego kroku na raz. Proste narzędzia pomagają pielęgnować tę obecność. Medytacja, na przykład, uczy obserwować myśli bez przywiązywania się do nich, niczym do chmur przepływających po niebie. Codzienne ćwiczenie polegające na wypisaniu trzech rzeczy, za które jesteś wdzięczny, pozwala ci spojrzeć z powrotem na to, co naprawdę ważne. Żyjąc chwilą obecną, nie zaprzeczasz przeszłości ani nie ignorujesz przyszłości, po prostu pozwalasz, by obie zajmowały należne im miejsce w twoim życiu. Ta praktyka wzmacnia samoświadomość i celowość, dając jasność myślenia, by stawiać czoła wyzwaniom bez gubienia się w iluzjach czasu. Znalezienie spokoju pośród chaosu.
Chaos jest stały w życiu, zaprzeczanie mu byłoby jak próba utrzymania wody w dłoniach. Prawdziwa odporność nie polega na eliminowaniu zawirowań, ale na pielęgnowaniu ośrodka spokoju, który pozostaje niezachwiany, nawet gdy wszystko wokół zdaje się rozpadać. Akceptacja tego, czego nie da się kontrolować, to pierwszy krok, po którym następują drobne praktyki, które pomagają zreorganizować umysł, świadome oddychanie, strategiczne przerwy i zmiana perspektywy na wydarzenia. Kiedy udaje ci się zachować równowagę, nawet w obliczu burzy, niepewność traci swoją moc, a koncentracja się wzmacnia. Praktycznym ćwiczeniem jest wizualizacja chaosu jako fal na morzu. Nie próbuj z nimi walczyć, ale naucz się surfować po każdej z nich z zachowaniem równowagi. Jeśli sytuacja w pracy przeradza się w bałagan w ostatniej chwili, weź głęboki oddech, ustal priorytety i zachowaj samokontrolę. Z czasem ta umiejętność stanie się naturalna i zaraźliwa, pomagając nie tylko tobie, ale także osobom wokół ciebie. Spokój pośród chaosu to nie bierność, to inteligentne działanie, kierowane samoświadomością i wdzięcznością, które przekształca wyzwania w okazję do rozwoju i nauki. Nowe zdefiniowanie swojej tożsamości, wykraczające poza okoliczności. Często pozwalamy, by nasze wady, błędy czy role społeczne definiowały nas, ale prawdziwa tożsamość nie zależy od tego, co dzieje się wokół nas. Jest zakorzeniona w wewnętrznych cnotach, takich jak odwaga, uczciwość i odporność. Kiedy się na tym skupisz, odkryjesz, że zewnętrzna pochwała i krytyka mają mniejszy wpływ na twoją równowagę emocjonalną. To przypomnienie, że niepewność jest najczęściej wynikiem zbytniego patrzenia na zewnątrz, zamiast pielęgnowania samoświadomości i wewnętrznego bezpieczeństwa. Praktykowanie tego resetowania może być proste. Poświęć kilka minut każdego dnia na szczerą refleksję nad swoimi działaniami i wyborami, nie przywiązując się do rezultatów ani opinii innych. Na przykład, jeśli poniosłeś porażkę w projekcie, zadaj sobie pytanie, czego się z tego nauczyłem i jak mogę zrobić to lepiej następnym razem? Zamiast obwiniać siebie, przekształć błąd w doświadczenie, z którego możesz wyciągnąć wnioski. Z czasem ta praktyka wzmacnia odporność psychiczną, pomaga zachować spokój w obliczu krytyki i utwierdza w przekonaniu, że twoja wartość jest niezmienna, niezależnie od okoliczności zewnętrznych. Zmiana stresu w sojusznika. Stres sam w sobie nie jest wrogiem, to sygnał z ciała, że coś wymaga uwagi. Różnica tkwi w interpretacji tej energii. Kiedy postrzegasz stres jako ostrzeżenie, a nie zagrożenie, możesz przekształcić go w motywację do inteligentnego działania. Odporność psychiczna rośnie, gdy uczymy się kierować to napięcie w stronę rozwiązań, zamiast pozwalać mu nas paraliżować. Ta zmiana perspektywy zmniejsza poczucie niepewności i wzmacnia kontrolę emocjonalną.
Proste praktyki pomagają przekształcić stres w sprzymierzeńca. Regularne ćwiczenia fizyczne uwalniają endorfiny i łagodzą wewnętrzne napięcie. Dobry sen reorganizuje umysł, a zbilansowana dieta zapewnia energię do stawiania czoła wyzwaniom. Co więcej, pisanie lub medytowanie nad problemami pozwala uporządkować myśli i zaplanować strategiczne działania. Dzięki konsekwencji stres przestaje być przeszkodą, a staje się paliwem dla skupienia, celu i pewności siebie, pozwalając rozwijać się nawet w trudnych sytuacjach. Opanowanie mocy oddechu. Oddychanie to potężne i natychmiastowe narzędzie do przywracania spokoju. W chwilach napięcia samo spowolnienie i pogłębienie oddechu wysyła sygnały do układu nerwowego, wskazujące na brak zagrożenia, pozwalając umysłowi powrócić do równowagi. Techniki takie jak oddychanie przeponowe, polegające na napinaniu brzucha podczas wdechu i kurczeniu go podczas wydechu, pomagają oczyścić myśli, zmniejszyć lęk i wzmocnić kontrolę emocjonalną. To zasób, który jest zawsze dostępny. Wystarczy pamiętać, aby z niego korzystać. Ćwiczenie praktyczne. Weź wdech licząc do czterech, przytrzymaj przez dwie sekundy, a następnie zrób wydech licząc do sześciu. Powtarzaj przez kilka minut i obserwuj różnicę w jasności umysłu i poczuciu wewnętrznego bezpieczeństwa. Stosowanie tej techniki przed ważnymi spotkaniami lub w sytuacjach konfliktowych może zmienić twoje reakcje, pomagając ci wybierać świadome reakcje zamiast impulsywnych. Oddychanie łączy ciało i umysł, wzmacnia koncentrację i zwiększa odporność, dzięki czemu spokój staje się bardziej przystępny i trwały. Budowanie odporności psychicznej za pomocą neuroplastyczności. Mózg posiada imponującą zdolność do samoreorganizacji, znaną jako neuroplastyczność. Oznacza to, że dzięki praktyce i konsekwencji można wyrobić w sobie nawyki wzmacniające spokój, odporność i koncentrację. Każda pozytywna myśl, każdy akt wdzięczności i każde nowe doświadczenie edukacyjne restrukturyzuje ścieżki neuronowe, zwiększając prawdopodobieństwo ich pozytywnego samopoczucia i jasności umysłu. Niepewność maleje w miarę jak mózg przyzwyczają się do bardziej świadomych i zrównoważonych reakcji na wyzwania. Praktycznym przykładem jest prowadzenie dziennika wdzięczności, zapisywanie codziennych lekcji lub poświęcenie kilku minut na medytację nad swoimi zaletami i osiągnięciami. Nauka nowych umiejętności, takich jak gra na instrumencie czy nauka języka, również stymuluje neuroplastyczność i wzmacnia pewność siebie. Z czasem te praktyki przestają być jednorazowymi ćwiczeniami, a stają się częścią rutyny mentalnej, tworząc solidny fundament odporności i kontroli emocjonalnej, który pozwala stawiać czoła życiu z poczuciem celu, skupienia i spokoju ducha. Tworzenie codziennych nawyków sprzyjających zachowaniu spokoju. Spokój nie pojawia się przypadkiem. Buduje się go dzięki konsekwentnym działaniom podejmowanym przez długi czas.
Drobne, codzienne nawyki, takie jak poświęcenie kilku minut na refleksję, wdzięczność czy uważność, działają jak kotwice, które utrzymują umysł w równowadze, nawet gdy życie wydaje się nieprzewidywalne. To jak pielęgnowanie ogrodu, codzienne podlewanie może wydawać się drobiazgiem, ale z czasem pojawią się w nim kwiaty i owoce. Te nawyki wzmacniają samoświadomość, kontrolę emocjonalną i pomagają lepiej radzić sobie z niepewnością. Na początek S T W zamknięte R Z poranne i wieczorne rutyny, w których priorytetem jest spokój. Rano możesz medytować przez pięć minut, wypisać trzy rzeczy, za które jesteś wdzięczny i skupić się na tym, co masz na dany dzień. Wieczorem przypomnij sobie minione wydarzenia, zastanów się nad swoimi reakcjami i oddychaj głęboko przed snem. Te drobne codzienne czynności, powtarzane z dyscypliną, budują odporność, wzmacniają poczucie celu i sprawiają, że równowaga emocjonalna staje się bardziej naturalna. Z czasem zrozumiesz, że stawianie czoła wyzwaniom nie powoduje już tego samego wewnętrznego zamętu, spokój staje się dostępnym i trwałym stanem. Połączenie ciała i umysłu. Spokojny umysł jest głęboko powiązany ze zdrowym ciałem. Regularne ćwiczenia fizyczne, odpowiednia dieta i dobry sen to nie tylko nawyki sprzyjające dobremu samopoczuciu, wzmacniają one odporność i pomagają kontrolować emocje. Kiedy ciało jest w równowadze, umysłowi łatwiej jest utrzymać koncentrację, radzić sobie z niepewnością i świadomie reagować na wyzwania. Ignorowanie tego połączenia jest jak próba prowadzenia samochodu z pustym bakiem. Możesz jechać dalej, ale nie będziesz mieć siły ani jasności umysłu. Aktywność fizyczna nie musi być skomplikowana. Codzienne spacery, joga, trening siłowy, a nawet taniec w domu mają już znaczący wpływ. Zrównoważona dieta i priorytetowy sen w nocy zapewniają energię i stabilność emocjonalną. Łącząc ciało i umysł, wzmacniasz odporność, poprawiasz kontrolę emocjonalną i tworzysz fundament, który podtrzymuje spokój, nawet w chwilach napięcia. Ta synergia pozwala stawiać czoła każdemu wyzwaniu z jasnością, poczuciem celu i wdzięcznością, czyniąc życie bardziej zrównoważonym i satysfakcjonującym. Medytacja stoicka jako supermoc. Medytacja, z perspektywy stoików, wykracza daleko poza relaksację, jest potężnym narzędziem przygotowania mentalnego. Stoiki praktykowali premeditatio. Praktyka malorum, wyobrażania sobie możliwych przeciwności losu i memento mori, refleksji nad śmiertelnością wzmacnia odporność i rozwija akceptację w obliczu nieoczekiwanego. Dzięki temu uczymy się oddzielać to, co możemy kontrolować, od tego, co jest poza naszym zasięgiem, redukując lęk i wzmacniając koncentrację. Ta praktyka to rodzaj supermocy, ponieważ przygotowuje umysł do spokojnego i jasnego reagowania na wyzwania. Na początek poświęć kilka minut każdego dnia na refleksję nad potencjalnymi sytuacjami, wyobrażając sobie, jak świadomie byś zareagował.
Wizualizacja potencjalnych przeszkód i planowanie reakcji zgodnych z twoimi wartościami buduje wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa, które zmniejsza niepewność i wzmacnia kontrolę emocjonalną. Medytacja stoicka to zatem nie tylko introspekcja, ale aktywny trening życia z sensem i wdzięcznością. Dzięki regularnej praktyce zrozumiesz, że mentalne przygotowanie przekształca każde wyzwanie w okazję do rozwoju i nauki. Sztuka elastyczności umysłu. Odporność to nie tylko siła, to także umiejętność adaptacji do zmian. Elastyczność psychiczna pozwala oderwać się od sztywnych celów, postrzegać niepowodzenia jako szansę i modyfikować strategię bez utraty koncentracji. Kiedy uczysz się płynąć z prądem, niepewność traci grunt pod nogami, a pewność siebie rośnie. To jak nauka tańca z życiem, każdy nieoczekiwany krok staje się częścią choreografii, a nie potknięciem. Praktykowanie elastyczności mentalnej zaczyna się od małych, codziennych działań, analizowania celów, bez rozpamiętywania błędów z przeszłości, akceptowania konstruktywnej krytyki i eksperymentowania z nowymi sposobami rozwiązywania problemów. Zamiast reagować frustracją na nieprzewidziane zdarzenia, żądaj sobie pytanie, czego mogę się z tego nauczyć i jak mogę wykorzystać tę sytuację na swoją korzyść. Z czasem ta zdolność adaptacji staje się naturalna, pozwalając przekształcić chaos w okazję do rozwoju, zachować spokój i żyć z poczuciem celu, wdzięczności i jasności umysłu. Skoro poznałeś już strategię kultywowania spokoju, radzenia sobie z emocjami, przekształcania stresu w sojusznika i wzmacniania odporności, kolejnym krokiem jest wdrożenie wszystkiego w życie. Żądaj sobie pytanie, czy reaguję automatycznie, czy świadomie, czy pozwalam, by niepewność dyktowała moje decyzje, czy działam z koncentracją i zaangażowaniem. Drobne, codzienne zmiany, takie jak wzięcie głębokiego oddechu przed reakcją, medytacja nad wyzwaniami czy praktykowanie wdzięczności, mogą już zacząć zmieniać twoje życie. Prawdziwa siła tkwi w konsekwencji. Każdy świadomy krok, który stawiasz, wzmacnia twoją wewnętrzną pewność siebie i buduje poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego. Rzuć sobie wyzwanie i zastosuj przynajmniej jedną technikę, której się dziś nauczyłeś, obserwuj rezultaty i dostosuj ją w razie potrzeby. Jeśli chcesz kontynuować tę podróż ku samopoznaniu i odporności, zasubskrybuj kanał i aktywuj powiadomienia, aby śledzić więcej treści, które pomogą Ci żyć z jasnością, spokojem i poczuciem celu. Zmiana zaczyna się teraz, a Ty masz wszystkie narzędzia, aby ją urzeczywistnić.